Rowerzyści i piesi to najmniej chronieni uczestnicy ruchu drogowego. W przypadku kolizji z pojazdem nie mają praktycznie żadnych szans. W celu więc poprawy bezpieczeństwa tej grupy w czwartek 27 lipca bieżącego roku policjantki Zespołu Profilaktyki Społecznej Komendy Powiatowej Policji w Lubinie prowadziły działania profilaktyczne w ramach kampanii Kręci mnie bezpieczeństwo, podczas której rozdawały lampki rowerowe oraz kamizelki odblaskowe ufundowane przez Fundację KGHM Polska Miedź SA. Akcja spotkała się z dużą akceptacją i zadowoleniem. Dzięki oświetleniu i odblaskom obdarowane osoby będą bardziej widoczne, a tym samym bezpieczniejsze na drodze. Biorąc więc pod uwagę duże zainteresowanie działaniami oraz widoczną na drogach poprawę świadomości osób, które coraz częściej poruszają się wyposażeni w kamizelki odblaskowe i sprawne oświetlenie, lubińska policja zapowiada na jesień wznowienie działań. Pamiętajmy, że noszenie elementów to nie tylko obowiązek, ale przede wszystkim nasze bezpieczeństwo. Jeden mały odblask może uratować nasze życie.